Siema, z tej strony Michu i dzisiaj gramy w Bedwars, ale mam tekstur paka jeden na jeden pikseli. Dobra, zaczynamy pierwszą rundę. Widzowie, ja nie jestem w formie dzisiaj, przepraszam. Dobra, chłop już stawia endstone'a chyba. Więc spokojnie. Co on robi? Ja wolę tutaj się nie speedbridge'ować, widzowie. Chłop gra na fireballa. Ale on spadł. Dobra. Ziomeczek! Ej, ale tu jest porąbane są te tekstury, szczerze mówiąc. Fajny mam mieczyk. <laughs> W ogóle go nie widać. Lecimy od razu, widzowie, na zielonego. Którego nie ma nawet, fajnie. <laughs> Co z tego? Pewnie nie mam łóżka, zgaduję. O kurde. Chłop mnie nie widział. Ja chciałem rozwalać łóżko niebieskiemu, ale on nie ma łóżka, świetnie. Generalnie ja jako jedyna mam łóżko, nie wiem czy, czym to jest spowodowane. O, już nie mam. Tam jest typek. Generalnie ten tekstur pack jest tylko troszkę dziwny. To nie tak, że jest najdziwniejszy na świecie. Ale damy radę, ja to wygram. Mówię wam. Mówię wam. Kurde, tam jest typek. Dobrze, prawie spadłem, ale najważniejsze, że nie spadłem. <laughs> Jakie ja mam teksty głupie. Kupiłem widzowie żelazny miecz na wszelki wypadek. Dobra. Lecimy na ziomeczka. Dobranoc. Jeszcze morski, kurde. A bo to jest morski, ten ziomeczek jest morski, trzeba było mówić. Ej, morski jest chyba na drugim końcu mapy. Świetnie. Ej, nie! Ja ominąłem łóżko morskiego, jestem inteligentny. Kur... Co oni soja mają? Czy mi się coś posrało? Kur... Dobra. O! Tam, gdzie dwóch się bije, to trzeci korzysta, tak zwane przysłowie. Aha. Aha. Jedyne, co widać normalnie, to exp. Oho, już mamy jakiegoś ziomka. Ziomek, co się wysila, jak wystarczy T N T jumpy robić. Leci do mnie. Dobra. Tak się chce bawić.
Co on robi? Dobra. Witam. Witam. Dziękuję bardzo. <laughs> Ja raczej mam po łóżku, widzowie. Nie zdziwiłbym się, bo ten gość się do mnie centralnie budował. No, miałem rację. Pozwólcie, że właśnie mu rozwalę łóże. Dlaczego? Dlaczego on musiał tym fireballem? Dobra, patrzcie to! Patrzcie to! O! Patrzcie to! Patrzcie to! Easy peasy lemon squeezy, widzowie, co ja się będę opierniczał w tej rundzie. Oho, mam jakieś pół serca. Oglądacie Pro Play Bed Wars Playera. O kurde! Skąd on się tu wziął? Proszę państwa, nie wiem, ale leci. Aha. A chłop się tu... Nie no, sojusz. Mają sojusz. Ludzie mają sojusz. A, nie mają sojusza. Ciekawe, że ja jeszcze mam łóżko w ogóle. Oj, szary, przeskrobałeś sobie. Co oni bombardiera robią? O kurde, no i ja nie mam łóżka. Szary! Ja jeszcze to wygram. Żółty został, no przecież. Leci do mnie? Odważy się? Odważy się, proszę, proszę. Nie no, chłopie. Chłopie, jak ci zaraz... Chłopie! Kurde, chłopiec na Meteor kliencie. O! Proszę państwa, tak to się robi. Szachmat. No i widzowie, to byłoby na tyle w tym filmie. Jeśli wam się podobało, to pamiętajcie, żeby zostawić lajka, subskrypcję z dzwoneczkiem. No i widzimy się za pięć lat.
泣く時文句とはいんだけじゃ読めないわ。サイケデリックな愛し方が体をくすぐるはあなた。